Ewron i Thorek. Ceska, zobacz jak.
2.15?
O.
Chłop nie ma głowy. Chłop nie ma głowy. <laughs> My jesteśmy idiotami, że gramy ten English. Ty jeszcze czasem coś zabijasz, ale ja to raz na rok.
Ja myślę, że to mogą być oni.
Jeden zapewne gra Phoenix. Nice.
No i klasa, jebać Ewrona! No co jest? Po głowie jest. Po głowie.
Nie, gdzie on jest teraz?
Short może być, co nie?
Ojajaj.
89, no. No nie możemy nad przegrać, słuchaj, no.
No nie wiem, takie głowy dają. No głowy nie ma.
No ja nie mogę.
Tylko że on ci jeszcze może kosy ładować.
Dole. Grajcie, ja gram, schowany jestem. Dałem mu zaplantować. U mnie.
Jest?
Oj, czuję, że padnę. Ta jest na wrogu. Ach. Ale dobra próba, dobra próba, dobra próba.
Ajajaj. Dobra próba.
Bombę widzisz.
Buścik, buścik. Dobrze.
Widziałeś, na mapie się pokazał? Ua.
<laughs>
Ja wchodzę, monster.
Po co? Short jest.
Po głowie.
Serio?
Mhm. Bomba. Lol.
Wulkan.
Tu, tu, tu.
No ale gówno!
Aj. <laughs> Nie no stary, ja mam 3 fragi, to tutaj wiesz.
Powinienem go zabić.
Ja nie przeczytałem, co nie? Chyba. Klasa światowa. Jest drugi short?
Jest! O Jezus, dzięki. Dwóch. Cofnij jak możesz. Ja na szorcie. Ja gram twój kontakt.
Mhm.
No i klasa, kurwa.
Gra AWP. Brać AWP czy nie?
Nie.
Ej, jara się!
Ale...
Nice. 34 poziom, Trogierty. No i zobacz na komentarze, no ma 1100 komentarzy i czy podpiszesz? Można podpisać, no podpisik. Dzięki za gierkę, siemanko, można podpis.
Ty no <laughs> chyba na prawdziwy graliśmy szczerze.
Cześć, zobaczę znajomych.
Tam Izak.
Royson. <laughs> Izak, no to dobra, to był Rel. Ewron.
Co ty gadasz?
Fusialka, człowieku. Dobra, to Lech, dobra, to byli prawdziwi, ty.
Co ty gadasz? Na prawdziwego Ewrona graliśmy w ogóle.
No. O.